I'm loaded and locked in. Unlimited power, I will prevail, I will devour.
W dzisiejszym odcinku prezentacja wszystkich nagród za Koszmarów Czar. Udajmy się więc do szafki. Mamy tu kategorię postać i wybieramy sobie plecak. Wojenne koło hordy. Płoń siłą hordy. Naszą modelką jest Nadzieja. Co myślicie o takim klimacie nieco mrocznym? Bo w takim będzie cały tutaj nasz zestaw nagród. Niestety nie możemy wybrać sobie innej wersji kolorystycznej. Mamy dostępną tylko taką jedną, płomienną. Dalej mamy kilof, diabelska różdżka. Zaczaruj upiorną, wygłodniałą hordę. Gwiazdka mogłaby być urocza, ale jest bardziej taka właśnie diabelska. Dalej mamy lotnię. Wielki strach na wróble. Niech owieje ich podmuch grozy.
Ale to nie wszystkie nagrody w tej kategorii. Mamy jeszcze smugę z dynki. Masz czasem koszmary, że spadasz? Myślę, że takie koszmary to każdy kiedyś miał. Ale chyba nie z dynią w roli głównej. Dalej mamy dwie emotki. Jedną hełm wycinacza i kąpiel w kotle. Wchodź śmiało, woda jest nawiedzona. Proszę, jak można sobie chillować w kotle. Kto by się tego spodziewał? Dalej malowania nie mamy, ale w lobby mamy jeden sztandar. Oczywiście możemy wybrać sobie tutaj jakiś inny kolorek. Myślę, że poznajecie tą ikonę sztandaru. Pewnego bohatera przypominam. Mamy również dwa ekrany wczytywania. Przerażenie na ekranie. Sklecone slajdy organizują noc strasznych filmów. Jest jeszcze jeden ekran wczytywania. Tutaj gdzieś się znajdował. Oj, tutaj dokładnie jest. Już prawie go minęłam. Noc koszmarów. Czekają was straszne czasy. W samochodach nic nie ma, ale jeśli chodzi o instrumenty, mamy nowy bas. Niedostrojony nietoperz. Niedostrojony nie znaczy nieelegancki. Nawet tutaj mu się oczy widać świecą.
Na scenie będzie to pewnie lepiej widoczne. Co myślicie o takich nietypowych instrumentach? Lubicie? A może stawiacie jednak na klasykę? Dajcie koniecznie znać. Nie da się ukryć, że do tematyki tych nagród zdecydowanie pasuje. I na sam koniec mamy nową piosenkę, nowy utwór, który nazywa się... Gdzie on tu jest? Nightmare's Choice.
It's for my entertainment, you're getting dominated. No one's gonna touch my patch, now you ain't gonna make it. I'm the pumpkin knight, would you like a bite? Call me king of the night, or we gonna fight? Same place, same time, I'll be waiting. Pumpkin spice, yeah, that's what I'm fabricating. And there is no debating, pumpkin pies are amazing. And you know what is crazy? People don't really face me. All alone, I don't want to share my home. It's your choice, it's your choice. I shall never break the oath. No. Where you trying to run? There is no escape. Come and trick or treat. Come and save your fate. Now I'm Magnus veins and a candle for my brains. If you find my remains, make a pie to the veins. I might be the only one here, growing roots to this place, and I volunteered. I hate the human race, that is what I embrace. I find I catch a case for eating all these grains. Cover it up, cover it up, cover it up. Covering up the territory, I can never get enough. Chivalry my only thing, watch it 'cause I'm gonna sting. My delivery top notch, yeah, I'm about to spring. I'm more than you can handle, better watch your path. 'Cause if you gon' get entangled, I'ma follow by a slash on it. Lighting up the candle, waiting till the sun settles. Moonshine is the only thing I got from. I'm too cruel, I don't live by the rules. Surrounded by scarecrows and these banging tunes, and I'm proud of what I'm doing. This life is of my choosing, fighting and making music, I ain't never gonna lose it. Best be prepared for me to shoulder check you, push you in a cauldron with my pauldron just to add you to the steel I'll be cooking up. Add some salt to spice it up, grab the whisk and mix it up. No low heat, don't screw it up. I think this is a joke, but you're the one dressed as a clown. Taking a lot of hits, but I ain't never gone down. You'll meet your demise if you're here to play around. Get out, get out, get off my patch now! Got no remorse, and there's nothing here to stop me. Your chances of beating me are very unlikely. Give it up, you're just a punk, to put it politely. Get out, get out, get off my All alone, I don't want to share my home. It's your choice, it's your choice. I shall never break the oath. It's for my entertainment, you're getting dominated. No one's gonna touch my patch, now you ain't gonna make it. I'm the pumpkin knight, would you like a bite? Call me king of the night, or we gonna fight? Same place, same time, I'll be waiting. Pumpkin spice, yeah, that's what I'm fabricating. And there is no debating, pumpkin pies are amazing. And you know what is crazy? People don't really faze me.
W takim razie to już będą wszystkie nagrody, jakie możemy zdobyć za wydarzenie Koszmarów Czar. Koniecznie dajcie znać, co myślicie, jak wam się wszystkie elementy albo konkretne podobają. Z utęsknieniem czekam na komentarze. Pa!